Riki za 250.
Witam serdecznie, serwis masażysta w specjalnej wiadomości. Dobra, jeszcze raz klaps. Dobra, możesz cały czas nagrywać.
Kręć, kręć.
Witamy serdecznie, serwis masażysta, specjalne wydanie wiadomości z Bangkoku. Jesteśmy tutaj z Piotrem, wiadomo, że za miesiąc rozpoczyna się kurs masażu tajskiego w Warszawie. Przyjechaliśmy sprawdzić, jak sprawuje się Piotr, jak przygotowuje się do kursu. Piotrze, jak życie tutaj, jak przygotowujesz się do kursu, czy jesteś gotowy już?
No, jestem gotowy, chodzę codziennie na masaże, masują mnie, no i przypominam sobie te kolejne etapy.
Czyli opanowałeś cały materiał.
Prawie że 90% pamiętam, a resztę się douczę w samolocie, także wszystko jest okej.
Dobrze, czyli generalnie plan jest dobry, zobaczymy, jak wyjdzie. W tym roku kurs będzie prowadzony po tajsku, jako że ostatnie edycje były świetnie prowadzone po polsku, chcemy wprowadzić jakieś unowocześnienia. Myślisz, że dadzą radę po tajsku, czy...
No, jeden rolnik spod Szczebrzeszyna ogarnął po prostu w ciągu jednego dnia. Czterech gości, co pracują w masarni pod Wąchockiem, też dosyć szybko załapali, bo tajski wbrew pozorom nie jest taki trudny, nie?
No tak, no...
Damy radę, no sam, ile tu jesteś?
No...
24 godziny, a przecież kurczę, no umiesz dosyć dobrze, nie?
Już umiem. Dlatego w przyszłości myślimy w ogóle o wprowadzeniu e-learningu. No Skype już tak szybko działa, że...
Wiesz co, ja myślę, żeby jeszcze tą książkę po tajsku, wiesz, żeby skrypt był po tajsku, nie?
A. Dobrze, no, ale ja w ogóle...
Wtedy można rozwiązać problem makaronu, który zostaje w stołówkach <laughs> zakładowych.
Patrząc na to, jak... Bo w ogóle kiepsko wyglądasz. Przywiozłem ci trochę prowiantu z Polski. Kabanowski tutaj prosto. Przywiozłem ci troszeczkę pasztetu.
Wegańskie.
Pokaż do kamery.
Chciałbym, żebyś się najadł dobrze
Jest napisane, no,
A mogę przy ludziach jeść?
Możesz przy ludziach.
don't bring your own food.
Dbamy o...
To właśnie mogę to otworzyć?
Możesz otworzyć, tak. Dbamy o swoich szkoleniowców, także chciałbym, żebyś był gotów, żebyś był pełen krzepy.
Me?
Dlatego chciałbym tutaj wszystkim widzom pokazać, że rzeczywiście jesz te kabanosy i że będziesz miał siły w kwietniu.
Pełen kabanosów, dobra. Ja po prostu, słuchajcie, nie jem mięsa, ale dla kabanosów.
No, I drink no
Dla serwisu masażysta robi się wszystko. Zapraszamy 24 kwietnia do Warszawy, kurs masażu tajskiego.
No, dog meat.
My tam będziemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No dobra, żartowałem.
Dobra.